Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. She messed with the temperature. Heart.
Cześć, czołem moje kanasiorki, witam was serdecznie w kolejnej zapowiedzi vloga. Już za chwilę, albo już się pojawił, jeszcze nie wiem, na moim kanale MarkoweVlogi pojawił się film, który łączy trzy rzeczy. Pierwszą rzeczą będzie takie ciałko, drugą rzeczą będzie taka gra, a trzecią rzeczą będą pompeczki. Jeżeli chcecie zobaczyć, co łączy te trzy rzeczy i jak ja zamierzam to połączyć, to zapraszam Was serdecznie na mój nowy vlog, a link oczywiście w opisie. Do zobaczenia, cześć! Cześć i czołem moje gwiazdki kolorowe. Witam Was serdecznie.